Hej, cześć, witajcie w trzecim odcinku z Scrap Mechanika. W dzisiejszym odcinku, jak mówiłem w pierwszym odcinku, co nagrywałem, że zaczniemy od nowa. To tak jest, jesteśmy na nowym save'ie, na nowym świecie i widzę już taki teren, gdzie możemy się... Tak. Jesteśmy koło tego, dobra. Teraz już nie pomylę się i zbuduję fajny, fajny dom. Po prostu, żeby się nie pomylić, fajny dom spróbuję zbudować. Tam jest... Tam takie coś jest zbudowane. Dobra. Nie mogę zrobić... Tu jest te pole. Tu fajnie by to wszystko wyglądało, jakby... Teraz... Nie mogę przełączać. Co jest? A mogę, dobra. Tylko jak biec nie mogę. Dobra, pobiegniemy i myślę, że fajne miejsce jest. Nie, to bardziej tam mi się opłacało wybudować. Tu jest to pole. A tu jest fajna polanka i tu by było takie fajne pole. No czegoś pole, żeby się zrobiło. Tutaj. O. No może być, dobra. To tutaj zaczniemy budować tą chatę. I z czego tą chatę zbudować? Ech. Z kamienia, drewna walniemy z kamieniem. Żebym znowu się na jakiejś górce nie... Bo to tak... Czekajcie, bo tu trochę tak jakoś krzywo jest. Nie wiem, co to jest. A mam cicho grę. Nie wiem, czy to teraz głośniej się zrobiło. No EP wezmę. O. Ciekawe, czy teraz się troszeczkę poprawiło dźwięk. Ale na pewno ja go to potem tym poprawię, ale na razie chata będzie na szerokość.
Może taką. Luj, że ta trawa jest w naszej chacie. I to tam... Nie wierzę w to, że to przestało. Mi to tam nie przeszkadza. Te tam roślinności w domu. Dobrze. Może teraz już trochę umiem budować, to wyjdzie coś z tego budowania. No. Zabudujmy tutaj te dziury. Dobudujmy jeszcze tu kawałek, to co nie było dobudowane. Tu widzę, że troszeczkę zabrakło. Pyk. Pyk. No i tutaj. To nie to. Dobra, chatka, no nawet dość duże jest. Teraz czekajcie, gdzie tu jest... Bym zrobił taki most, ale to zaraz coś tu wykombinuję. Więc trzeba zrobić na razie takie rogi. Dobrze. I tak. I tak. Czekajcie, ja to połączę teraz właśnie taką podłogą. I zaraz coś tu... Coś wykombinuję tutaj. Dlaczego mi nie sięga podłogi? Tak. No, troszeczkę za ten. Obrócimy. Teraz tu. Nawet by sięgło do końca, ale widzicie. I tu już nie sięgło. I teraz bym musiał znaleźć środek. Zaraz to jakoś obliczymy. Ja to wszystko wyryję na razie. Tak. Wykasujemy ten środeczek tu.
Tak. I czy mniej więcej zrobiłem równo? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 2 na 3 na 4 na 15, 6 na 7 na 18. 18. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2 na 3 na 4 na 15, 6 na 7 na 18. Ta jest równo? Teraz jest równo. A takie drzwi otwierane, takie do góry, a takie jak boczne się robi, to ja nie wiem. Zaraz to zobaczę, jak się robi boczne drzwi. Potrzebujemy to, potrzebujemy to, potrzebujemy i to. A, to ja zaraz do was wrócę na chwileczkę. Zaraz przyjdę. Dobrze, już jestem. No, możemy dalej budować. I niech będzie tu. Takie ładne, o. Nie wiem. Jak gdzieś tu wejście. Tu. Teraz trzeba to połączyć jeszcze z tym. Wejść i wejście zrobić. Będzie się otwierało do... A może być nawet takie wejście. Na razie ja potem może je poprawię, ale na razie niech jakoś tam będzie, nie? Teraz farbniemy sobie tą chałupę. Muszę wiedzieć, gdzie są drzwi. Tak. Dom będzie na taki może kolor, jak to będzie wyglądało w ogóle? Taki bardziej dziwaczny ten kolor. A taki szary. Wszystko szare, jak więzienie wyglądać będzie. Dobra. Wszystko ładnie. Szare. Zamkniemy chałupę, żeby ci kto nie wyszedł. No. Teraz czuję się bezpiecznie. Dlaczego nie chce mi się to zrobić? Dobra.
A teraz tu. Teraz nam ładnie chata wyjdzie, tak myślę. Myśmy na ładnym terenie. No. Pyk. A i tak wszystko pomalowałem na to szare, to teraz trzeba odznaczyć te drzwi. Aha. Tak nie może być, żeby drzwi farbnie, drzwi to powinny być z desek, ale dobra. Farbniemy na taki kolor i no ale niech będzie, no co ja zrobię? Kamienna musi być, tak? Nie wiem na jaką podłogę. Czarną? Nie, brzydko wygląda. A szare? Szare to już lepiej. Walniemy podłogę na szaro. Takie ładnie dzisiaj upiększymy. Pyk. Pyk. Tak ładnie na szaro. Tu. Tu jeszcze gdzieś zostawiłem? Chyba nie. Dobra. To teraz mamy podłogę. I zrobimy jakby okna też zrobimy sobie okna. No a my nie zrobimy sobie okna, jak zrobimy. Okna jakieś takie by musiały być. Ale to takie też na inny kolor, jest taki biały, to jest taki ładny. Aby lepiej było widać, nie? Bo to przez takie o, nic nie damy. Dobra, czekajcie, jeśli tutaj mamy te okno, to jest tu, tu. A to chyba na takiej, na jakiej to jest wysokości, to ja nie wiem. Nie wiem, tu. Czekajcie, jest to na pewno odtąd dotąd. A na wysokość jest raz, dwa, trzy cegły na dół. Raz, dwa, trzy. Więcej tu by się zacięło, nie? A, trzy cegły też do góry. Raz, dwa, trzy.
Więc no. Dotąd. Sobie teraz, no tu, łap. Więcej dotąd, no. Mamy okna. A to takie jedno duże, albo takie to, mam fajny pomysł. A to takie jedno. O. Tu zrobimy sobie takie większe już okno. Jakby do chaty takie już balkonowe. Nie wiem, czy to równo, ale to na razie mnie to nie obchodzi, czy to równo. Teraz musimy zrobić schody. Tak, żeby wejść do góry. To muszę robić właśnie w taki sposób te schody. Tak. Będzie ładna chata. Tak mi się wydaje. Jak te schody wyliczyłem. No, jestem dobry. A nie, jednak nie. A nie, jestem dobry. Dobrze wyliczyłem sobie te schody. Odkąd zacząć. Oczywiście skrytka jest zakryta. A, to ładnie wyglądało. To trzeba tak zrobić. Tak. To też tak. No i dlaczego mi się tak... Tak. Dlaczego... Nie wiem, dlaczego mi się tu dziury porobiły. Może wkliknąłem przypadkiem. Aha, znowu, nie ten guzik. No. No. Teraz chyba wygląda to ładnie. No. A tu z drugiej strony też tak zrobimy.
W taki oto fajny sposób. Dobra. Tak zakończymy te schody. No. Ale ładnie to wygląda. Mi się podoba. Dobra. Teraz, żeby zacząć górę, zrobimy dach takiej górę, znaczy tą górę taką. Górę myślę, że zaczniemy robić z drewna dach, bo gdzieś z kamienia dach. Fundament to będziemy robić z kamienia, a dach z drewna się zrobi. Ale to ładnie wygląda. Jeszcze jak farbne to w ogóle. Trzeba do końca ten dach zrobić. A dlaczego mi się urywa zawsze, jak już dochodzi do końca? Dobra. Tu już jest prawy dach zrobiony. Aha, tu nie mogę chyba. Czy będzie mi się otwierało? A będzie. Nic się nie stanie. To dobrze. Myślałem, bo bloknie. Myślałem, że bloknie mi tutaj nie będę mógł otwierać. Dobrze, jakby w drugą chyba stronę by się otwierało, to bym nie mógł otworzyć chyba. Tu musi być takie mniej więcej takie wejście na górę. Mniej więcej gdzieś tu się zabuduje. Żeby się dało wejść i zejść, nie? O. Tak. No. Ciekawe, ja muszę zobaczyć, jak to wygląda z tej perspektywy. Ty. Ale chatunio. Jak więzienie wygląda, ale jak? Zajebiście. I co? Ej. Ale ja nie blokuję tego. Jednak blokuję. Fuck! Rozjebałem sobie dach. I drzwi. Ja gówno. Dlaczego mi to usunęło? Teraz chodźcie drzwi. Nie są do niczego podłączone. Sorry, ale muszę je usunąć. Muszę zrobić od nowa.
I to zrobię chyba tak. Futryna. Tak jakby. Tu daszek. Tu dopiero walnę te drzwi. Ale drzwi chyba walniemy sobie. A. Trzeba czekać, bo trzeba podłączyć. Bo to mi się nie, bo to na dwór nie wyjdę. I od razu ustawić sobie na te 90. Dobra. I no. O. I teraz można sobie zrobić takie drzwi. No, a walnimy tu, bo tu nie jest środek, to już. Tu nie ma środka. Lepiej mi się wydaje. Tak się to robi. Ciekawe, bo czy ja to podłączę zaraz. Pyk, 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 otwórz. I tara jest cycuś glancuś, działa zajebiście. Drzwi na taki ładny, kurde, brązowy znowu się robię. O, brązowe drzwi. Futryna. Szara. Te walniemy taki letki brązowy. Może być. Taki letki brązowy walniemy te schody. Wszystko dzisiaj będziemy od razu farbnąć. Przypadkiem sobie farbnąłem ścianę na tym. O, chyba to ten kolor, dobra, to ten kolor. Sobie tak zrobimy, tak. Sobie wszystko tu pofarbujemy od razu. Żeby nie było, że... No. Wszystko zostało farbnięte. Tutaj to jakoś się te wnętrze. Myślę, że sobie zrobimy też tutaj drzwi, tutaj okno takie małe chyba. Jak mniej więcej raz, dwa, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem, myślę, takie okno. O. 7 od brzegu, mniej więcej jest na takiej wysokości. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. Myślę, że więcej na takiej.
No, mniej więcej równo zrobiłem. No to też było ładne, światło do domu wpadało. No, wiecie. Oczywiście walniemy sobie tutaj ścianę. I od razu coś mi tu farnąć trzeba. Bo tu nie wygląda tak. Dobra, da się wyjść. To jest jeden plus, że mi się udało tu zrobić jakoś. Tak. Ładnie. Dokończymy tę ścianę i będzie cycuś. Tak, dużo dzisiaj zbudowaliśmy to. To powinno wystarczyć. Dużo dzisiaj zbudowaliśmy. Dlaczego? A też nie wiem, może nie ten. Dlaczego nie ma na kanale Hardworlda, bo jeszcze update nie wyszedł, a tak to nie ma co robić. Bo ten mały update, co wyszedł tam, to nic nie zmienił. Nie wiem, czy w ogóle był wipe na serwerach. Nie grałem po prostu, bo nie było co robić. Jak dodadzą coś fajnego, po prostu nagram Hardworlda i to wyjdzie ten lepszy update z miastem, to dopiero nagram Hardworlda. Dobra. Góra zajebiście wygląda. Zobaczymy to, jak jest od dołu. I nie wiem, chyba na tyle będzie w tym odcinku. Kurde, co ja tu robię? Bo i tak dużo zrobiliśmy dzisiaj. Ale fajnie to wygląda, ja tak zostawię. Ja to tak zostawię ten kolor. Na zmianę będę robił. A teraz potrzebuję tylko jeszcze kolorku czegoś szarego, ciemnego. I zrobić... Nie, to był szary jasny. Zrobić ten futrynę, o. Myślę, że tym akcentem, o, takim zajebistym, ładnym, że nasza taka piękna chata wyszła, że będzie to na tyle w tym odcinku, myślę. Ładnie nam wyszedł, wreszcie jakaś chata nam wyszła. Jeśli wam się spodobał film, zostawcie łapkę w górę, suba, wpadajcie na Facebooka. Będę pisał tam na pewno, jakie odcinki wlecą, co no, jakieś nowe serii, zaczęcie czy coś tam. Wpadajcie. Widzimy się w następnym odcinku z gry Scrap Mechanic. Cześć!